To przywództwo, o którym ja mówię, ono jest głębsze niż mindfulness, bo mindfulness według mnie jest ważne, ale ono się zatrzymuje na powierzchni i gdzieś trzeba wejść głębiej, jak to też o tym możemy porozmawiać. A z drugiej strony też to robimy po to, żeby się wykatapultować, nie? Czyli że my nie chcemy być, wiesz, liderem, który jest pełen mindfulnessu, bo wtedy się wycofujemy z rzeczywistości, nie? A ja bym powiedział, że wchodzimy w siebie, żeby tym bardziej być aktywnymi w rzeczywistości, nie? Czyli żeby ten moment wycofania dawał nam raczej energię, ja bym powiedział energię do tego, żeby odkryć swoje źródło, z którego prowadzimy, żeby pójść dalej, nie? Czyli żeby nie być właśnie jakimś takim mnichem, zwłaszcza w tym świecie, w którym my żyjemy, który gdzieś się może wycofać, nie? Bo właśnie jako ojcowie, jako ludzie prowadzący biznesy, jako mamy, ja tutaj myślę właśnie o mojej żonie, która ma czwórkę dzieci, a też tam jeszcze znajduje czas na publikację i też zajmowanie się strategią, no to my cały czas jesteśmy powołani do tego życia aktywnego.